Wow, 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 wow. Spokojnie, spokojnie. Jestem treserem takich jak ty. Spokojnie, nie, nie bój się mnie. Między nami jest specjalna więź, więc spokojnie. Zaraz ci coś przyniosę, poczekaj. Mam tu dla ciebie przysmak. Spoko, spoko. Hop. Jurassic World. Więc Jurassic World to tak naprawdę czwarta część cyklu o Parku Jurajskim. Pierwsza część, kiedy wychodziła w dziewięćdziesiątym trzecim roku, to był istny szał. Po prostu e, sam pamiętam, jak byłem dzieckiem, to wszyscy po prostu szaleli za dinozaurami. Było tego cała, cała masa, były różne gazety, książki. No dzieciaki po prostu były zachwycone dinozaurami i ten film wpadł po prostu w idealny okres. Druga i trzecia część nie zdobyły takiej popularności. W sumie mnie osobiście druga część się nawet podoba. Lubię postać Jeffa Goldbluma zarówno w pierwszej, jak i właśnie w drugiej części, gdzie jest głównym bohaterem. Więc jak najbardziej em, spoko. Trójka to jest, no niestety, yy, na tą chwilę hała i najgorsza chyba część ze wszystkich. Jak jest czwartą częścią, która po latach przychodzi do kin, no to postaram Wam się opowiedzieć. Jurassic World zaczyna się w momencie, kiedy już park funkcjonuje, ludzie już wiedzą, że są dinozaury na wyspie. Zrobiony jest z tego taki trochę Disneyland, właściwie taki właśnie Disneyland e, z różnymi atrakcjami, a to ludzie oglądają, jak wielki morski e, dinozaur pożera wielkiego, choć w porównaniu z nim bardzo malutkiego rekina. Jeżdżą po polach w takich kulach, gdzie mogą oglądać sobie z bliska inne roślinożerne dinozaury. Jest specjalny wybieg do karmienia T-Rexa, gdzie ludzie mogą oglądać, jak T-Rex jest karmiony. No ogólnie e, bajery i tak dalej. Ten park już funkcjonuje od jakiegoś czasu, więc aby zachować płynność gotówki, inwestorzy postanawiają stworzyć nowego dinozaura, jeszcze groźniejszego i w, i w ogóle takiego mega full wypas. Dla potrzeb recenzji nazwiemy go z dupy do mordy zaurem, bo w sumie nie wiem, nie pamiętam, jak on się nazywa. Miał jakąś taką głupią nazwę. E, w każdym razie, jak można się spodziewać, historia zatacza koło, więc z dupy do mordy zaur uwalnia się, no i niestety ludzie, którzy są na tej wyspie, są uwięzieni, bo nie mogą uciekać. Nie wiem w sumie dlaczego nie mogą uciekać, ale no nie mogą, więc są pożerani przez dinozaury, przez naszego z dupy do mordy zaura albo przez inne, które zostają uwolnione. No i mamy naszego głównego bohatera Owena, który jest tutaj byłym wojskowym, który zajmuje się tresurą raptorów. No już po pierwszych zwiastunach trochę mi się to nie podobało. Bardzo bałem się tego, że twórcy nie wybrną za bardzo z tego, jak to jest przedstawione, dlaczego Akurat taka więź tworzy się między głównym bohaterem granym przez Chrisa Pratta, a tymi po prostu dinozaurami. No i szczerze powiedziawszy, twórcy z tego nie wybrnęli. Bohaterowie, którzy pojawiają się w tym filmie, są po prostu papierowi i mimo tego, że Chris Pratt jest fajnym aktorem, charyzmatycznym, to niestety on też popada w tą kliszę macho i jest takim właśnie super kolesiem, który ma na sobie kurtkę nieśmiertelności, któremu nie ma prawa nic się po prostu w tym filmie zdarzyć, ale są też inne postacie. Mamy postać dwójki braci, którzy wprowadzają niby taki wątek troszkę chwytający za serce, ponieważ bracia troszkę się nie dogadują, jeden starszy, drugi młodszy, jeden bardziej chce podrywać laski, a ten drugi jest zajarany dinozaurami i z czasem oni są też wkurzający. No i mamy moją ulubienicę, czyli panią, która prowadzi ten cały park rozrywki, która zapitala w dziesięciocentymetrowych szpilkach przez cały film, po błocie, po, po, po wszystkim po prostu. No i też jest tak sztuczna i tak papierowa i tutaj może mały spoiler, ale między nią a naszym głównym bohaterem wywodzi się jakiś wątek romantyczny, który jest całkowicie, wybaczcie z, takie sformułowanie, ale z dupy. Nie jest to w, nie, nikt nie jest w stanie w to uwierzyć, jak oni mogliby ze sobą, że tak powiem, być, no chyba że tylko pod wpływem chwili zagrożenia stwierdzili, no dobra, tu jest, ja jestem facetem, macho, a ty jesteś kobitką, w sumie nie najbrzydszą, no to może się troszkę tam skumamy, ale jest to po prostu naciągane. I w tym filmie jest po prostu masę naćkanych takich głupot, które przeszkadzają po prostu w odbiorze tego filmu. E, tylko i wyłącznie ratowało mnie to, że byłem po piwie, kiedy go oglądałem, bo nie wiem, czy bym po prostu chciał wytrzymać do końca. Nie jesteśmy w stanie jakby zżyć się z którymkolwiek z tych bohaterów, więc właściwie czekamy tylko, aż te dinozaury zaczną znowu coś robić, bo jeżeli nasi bohaterowie zaczną gadać, to są takie głupoty, które no po prostu aż głowa boli od, te, od tego, jak są napisane te postacie, jak po prostu sztampowe i jak przewidywalne są te akcje, bo tak naprawdę od razu, kiedy poznajemy danego bohatera, to możemy strzelić w ciemno, że na przykład ten, ten zginie, ten zginie, a ten na pewno przeżyje i ten na pewno przeżyje. I uwierzcie mi, będą to strzały stuprocentowo celne. Dlatego dla filmu Jurassic World może być tylko jedna ocena. Bo Jurassic World warto obejrzeć po pijaku. Niestety brakuje tego napięcia, które powodowało w pierwszym filmie, że po prostu siedzieliśmy na krawędzi fotela i się zastanawialiśmy, co się stanie z naszymi bohaterami. Tutaj niestety nawet nie ma jednej takiej sceny, gdzie byśmy się zastanawiali, czy ten goniący naszych bohaterów z dupy do mordy zaur jest w stanie w ogóle komukolwiek z tych bohaterów głównych zagrozić. A jak wy się bawiliście na filmie Jurassic World, napiszcie mi w komentarzu. Mam nadzieję, że rozwinie się jakaś fajna dyskusja. A ja żegnam się, kłania się Ormando, do następnego, cześć!